A na koniec faktów droga po serce do przeszczepu. Nie można było lecieć, trzeba było jechać samochodem. To był wyścig z czasem. Na przeszczep czekała w Warszawie 14-letnia Oliwia. Serce dla niej było w litewskiej Kłajpedzie. Udało się je dowieźć dzięki specjalnemu pudełku, w którym serce biło i zachowało ciepło. Marek Nowicki.
Ekipa medyczna wyruszyła z Warszawy z tym urządzeniem do transportowania serca. Bez tego pudełka ta podróż nie mogłaby się zakończyć sukcesem. W normalnych warunkach po serce na Litwę do Kłajpedy najpewniej lekarze polecieliby samolotem. Jednak nie było to możliwe, bo w tym regionie w pobliżu obwodu królewieckiego normalnych warunków teraz nie ma.
Był to transport z zagranicy. Z uwagi na sytuację geopolityczną mamy ograniczone możliwości transportu zagranicznego, lotniczego przede wszystkim, bo wojsko w sytuacji aktualnej wojny za granicą naszą wschodnią nie podejmie się transportów poza granicę.
Karetka była więc jedynym rozwiązaniem.
Powiedzieliśmy, że jedziemy, no w ogóle nie ma problemu. Wskoczyliśmy w samochód około czwartej godziny nad ranem, pobraliśmy tam serce. To serce było fajne, było właśnie małe, to była mała kobieta, dawca. I zaczął się taki trochę horror.
Horror, ponieważ pomimo całkiem niezłej drogi po polskiej stronie, podróż z Kłajpedy musiała trwać 8 godzin. Pobrany narząd zniósł jednak to dobrze, bo w trakcie w tym pudełku pracował sobie spokojnie, był odżywiany i miał zapewnione ciepło. To ta ekipa przyczyniła się do tego sukcesu. Serce po przywiezieniu do Warszawy od razu trafiło do 14-letniej Oliwii.
Wiemy, że gdyby nie ten przeszczep, Oliwki po prostu nie byłoby wśród nas. Nie żyłaby.
Oliwia żyje dzięki poświęceniu medyków i dzięki ofiarności setek osób, które w ciągu ostatnich kilku lat złożyły datki, aby Centralny Szpital Kliniczny w Warszawie mógł kupić to jedyne w Polsce urządzenie do podtrzymywania pracy pobranego serca. Dzięki niemu uratowano już 7 pacjentów. Pomimo to Narodowy Fundusz Zdrowia jednorazowych zestawów potrzebnych do pracy tej maszyny nie refunduje.
Dzięki pracy fundacji, dzięki koncertom charytatywnym udało nam się nabyć w ciągu ostatnich 3 lat 7 takich zestawów. No i ten zużyty był ostatnim takim zestawem. No i będziemy dalej pozyskiwać pewnie środki w taki sposób niepubliczny.
Oliwia urodziła się z chorym sercem. Jej stan w zeszłym roku na tyle się pogorszył, że musiała zostać wpisana na listę oczekujących na przeszczep. Ostatnie miesiące przed operacją spędziła już w szpitalu, podpięta do tej ogromnej sztucznej komory na kółkach. Tu na spacerze z rodzicami.
Dziękuję każdemu za uratowanie mi życia i za przeszczep. I za tą podróż z sercem.
Marek Nowicki, Fakty.